Może taki życiowy, egzystencjalny komentarz, bo chcę wrócić do kopalni srebra i złota. Rozumiecie? Istnieje kopalnia. Istnieje taki dół w życiu człowieka, kiedy odzyskujesz wiarę. Kiedy już wiesz, kim jest Bóg, bo w taką ciemność wszedłeś czy weszłaś, że mówisz, Boże. Wtedy to słowo brzmi autentycznie. Miejsce, gdzie płuczą złoto. Co to znaczy płuczą złoto? Gdzie ta twoja mądrość jest oczyszczana, wypłukiwana z brudu. Gdzie ten wynalazca złota, Ojciec Niebieski, bierze sito doświadczenia, bierze błoto twojego istnienia i trzęsie. Mówi, błoto na dół, złoto do góry. I ty czujesz, że w życiu cię trzęsie. Wszystko ci się rozsypuje, rozwala, <laughs> pieniądze wylatują. Już nie mogę, już nie. Dobywa się z ziemi żelazo, kamienie na miedź przetapiają. Miedź to jest natura anielska. Kres się kładzie ciemności. Zobaczcie, w ciemności kres się kładzie ciemności. Przeszukuje się wszystko dokładnie. O tak, w takim doświadczeniu mroku życiowego dokładnie cię Pan Bóg sprawdzi. Wszystko przeszuka. Tam wszystko trzeba wyczyścić. Kamień i mroki i zmierzch. Na odludziu kopią chodniki, czyli w jakiejś ogromnej samotności człowiek próbuje się przedostać do Boga. Że doświadczenie samotności jest dane po to, żebyś tą kopalnię mądrości sobie wykopał. Po co ta kopalnia mądrości? Hen tam, gdzie noga się gubi, czyli nie masz oparcia dla stóp, nie masz oparcia w człowieku, nie masz oparcia w doświadczeniu, w niczym zabezpieczenia. Zawieszeni kołyszą się samotni. Wyobraź sobie to, tak za włosek Ojciec Niebieski trzyma kogoś, a ty nie masz, próbujesz kogoś się chwycić, nie możesz nikogo. I nic pod nogami. Takie doświadczenie, w ciemności, wisisz. Mówisz, otchłań. I tylko wiesz, że On cię trzyma tutaj. Ziemię, skąd chleb pochodzi, od dna pustoszą jak ogniem, bo kamień i szafir zawiera. Skąd my znamy to słowo szafir? Z poprzednich dwóch tekstów. Ten szafir był tutaj na pektorale i szatana, i arcykapłana. O tu się te charyzmaty zdobywa. Wiecie gdzie? W otchłani twojego doświadczenia. W ciemności, w samotności, na odludziu, gdzie nie masz gdzie nogi postawić. Tu się charyzmat wydobywa. W kopalni mądrości. Kiedy Bóg czasem człowieka zostawi w takiej ciemności, że człowiek już nic nie wie. I ty masz takie doświadczenie. Nie wiem, czy za sobą, nie wiem, czy teraz, a jeśli nie, spotkacie. I Bóg mnie wysłał tutaj po to, żeby cię uprzedzić. Uważaj. Kopalnia przed tobą, za tobą lub teraz. Rozeznaj to słowo. Ta kopalnia ci się po to zdarzy, żebyś miał charyzmat wykuty. Po to, żeby ten charyzmat służył człowiekowi, a nie błyszczeniu dla ciebie. Dlatego Bóg wpuszcza cię w doświadczenie. Chce oczyścić twoją miłość własną.
Bo kamień i szafir zawiera, z ziarnkami złota zmieszany. I uważaj, tu jest bardzo ważny tekst. Drapieżnik nie zna tam ścieżki. Kto to jest drapieżnik? Tak, szatan tak nisko nie zejdzie. Drapieżnik nie zna tam ścieżki. Diabeł się tak nisko nie upokorzy. Człowiek może jeszcze upokorzyć się tak nisko, żeby przyjąć nędzę, żeby przyjąć samotność, żeby przyjąć odrzucenie, żeby przyjąć klęskę. Szatan jest duchem, który chce ciągle zwyciężać. On chce ciągle triumfować. To jest duch pychy, nie? On nie umie przegrywać, dlatego przegrał. Człowiek, ponieważ umie przegrywać, może wygrać. Tak jak Jezus, który przegrał na krzyżu i jest zmartwychwstałym Jezusem, triumfującym. I my krzyż wielbimy jako znak zwycięstwa, chociaż jest znakiem klęski. Bo umiał przyjąć klęskę. Kiedy umiesz przyjąć klęskę, umiesz przyjąć doświadczenie, umiesz przyjąć cierpienie, umiesz przyjąć ciemność, samotność, stają się one zwycięstwem. Jeśli umiesz przyjąć kopalnię mądrości. Zobacz, co jest dalej napisane. Nie widzi jej oko sępa, czyli taki rodzaj demonów, które żerują na ludzkich zranieniach. Nie dojdzie tam dumne zwierzę, demon pychy. Nawet i lew tam nie dotrze. A mówi list Piotra, że szatan jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Dalej czytaj. By wyciągnąć ręce po krzemień, do gruntu przewraca się góry. <clears throat> W skale się kuje chodniki, oko otwarte na wszelką kosztowność. Kosztowność, charyzmat, dar. Tamuje się źródła rzek. Żeby wydobyć z dna te kamienie, zatamowywano rzeki. Ale rzeki są również w tobie. Namiętności, afekty, uczucia, emocje. To trzeba trochę opanować, żeby charyzmat wyszedł na wierzch. By skarby wydobyć na powierzchnię. A skąd pochodzi mądrość i gdzie ta jest siedziba wiedzy? Człowiek nie zna tam drogi. <clears throat> Nie ma jej w ziemi żyjących. Otchłań mówi, nie we mnie, nie u mnie, tak morze dowodzi. Nie daje się za nią złota. Zapłaty nie waży się w srebrze. Nie płaci się za nią złotem z Ofiru, ni sardoniksem, rzadkim ni szafirem. Złoto i szkło jej nierówne, nie wymienisz na złote naczynia. Nie liczy się kryształ i koral, perły przewyższa posiadanie mądrości i topaz. I topaz z kurz nie dorówna, najczystsze złoto nie starczy. Tu już tekst mówi o mądrości, czyli właściwie o samym Chrystusie, o życiu w Chrystusie. Ale wymienia po kolei wszystkie klejnoty, te, które później gdzieś tam na tym pektorale szatana czy arcykapłana widzieliśmy.
Rozważ te trzy teksty i pomyśl o tym, co Bóg mówi do ciebie dzisiaj, o twoich charyzmatach, o twoich darach i o tym, czego od ciebie oczekuje, jakiej zmiany postawy wobec tych darów, a jednocześnie czego oczekuje od ciebie, jeśli chodzi o twoje doświadczenie kopalni, doświadczenie cierpienia, doświadczenie ciemności, osamotnienia czy pewnej klęski. Przez chwilę w sercu swoim rozważ. Ojcze Najwyższy, nasz Tato, który jesteś w niebie i nie zapominasz o dzieciach, które są na ziemi. Otwórz serce przed nami i daj nam taką mądrość, abyśmy we wszystkim, co nam przygotowałeś w życiu, widzieli Twoją łaskę, która nas uzdalnia do miłości Ciebie i naszych braci i sióstr. Daj nam taką łaskę, Panie. Teraz, w tym spotkaniu, abyśmy nie chcieli przypisywać sobie chwały. Daj nam taką łaskę, abyśmy przejmowali każdą kopalnię mądrości, każde doświadczenie dogłębne. W taki sposób, nie z rozpaczą, ale z nadzieją, że na samym dnie tego doświadczenia znajdziemy klejnot. Twój charyzmat, Twój dar, Twoją miłość. O Najwyższy, o Wszechmogący, o Ty, który stworzyłeś gwiazdy i najmniejszy pyłek na ziemi. O Ty, który stworzyłeś liście i owoce, i drzewa, i zwierzęta. Ty, który stworzyłeś potężne planety i gwiazdy, i księżyc, i czarne niebo. Wejrzyj na nas, na swoje dzieci. Daj nam mądrość. Mądrość potrzebną do tego, aby żaden z Twoich darów nie zmarnował się i aby żaden z Twoich darów nie służył grzechowi. Daj nam mądrość, jak dałeś Salomonowi, kiedy spał, kiedy był w ciemności, bo Ty dajesz mądrość w ciemności, w doświadczeniu. O Najwyższy, o Wszechmogący, o Święty, o Ty, którego słowami nie można wypowiedzieć, bo brakuje słów w sercu i w umyśle, aby wyrazić Twoją wielkość i mądrość. O Święty, O Najświętszy, daj nam mądrość. Niech Duch Twój spocznie na naszych sercach, jak gołębica w gnieździe. Przyjdź, Najwyższy, przyjdź, Święty Duchu, przyjdź, Duchu mądrości i rozumu. Stąp na nas. Tchnij, Duchu Święty. Tchnij, Duchu Święty. Obdarz nas mądrością, pokorą i mądrością. Tak jak klejnoty są oprawione w złoto, tak niech mądrość będzie oprawiona w pokorę. O, przyjdź, Duchu Święty. Niseri Shemruchu maneselim Shevrihi Boruach Enariesele Shuieremenan yeseromu En yele shribuama Enuhuedi. Wzywajcie go. Allah Meriem Menesenoam Enushhebede Chazledi Enushumomi Amrie O Najświętszy, przyjdź, Allaje, przeniknij nasze dusze, wejdź do naszych świątyń. Allamerima. Oddaj nam mądrość i pokorę, Panie. Allah Haderiano, wytrwałą miłość ku braciom i siostrom. Lachanierene asenu. Anuesa, przyoblecz nas jak arcykapłanów. Elachania. Diana.
Odziej nas, Panie, w swój pektorał. Lachadierem, lachadierem,
Duchu żyjącego Boga, dziś na mnie zstąp. Duchu żyjącego Boga, dziś na mnie zstąp.
O Najwyższy, dziękujemy Ci, że jesteś, że przechadzasz się pośród nas i nikogo z nas nie omijasz tutaj, o Najwyższy, nawet najniższych, bo właśnie najniżsi są dla Ciebie pierwsi, ostatni są pierwszymi w Twoich oczach. O Najświętszy, chwalimy Cię naprawdę, chwalimy Cię szczerym sercem. Tak bardzo chcemy Cię szczerym sercem teraz pochwalić, wyrazić Ci wdzięczność i powiedzieć Ci, o Panie, czemu to wybrałeś mnie? Dlaczego nie ominąłeś mnie w życiu? Dlaczego mnie tak kochasz? Dlaczego Twoja dłoń jak pieczęć jest na moim sercu? Dlaczego aż Twoje linie papilarne są w mojej duszy odbite i znam szczegóły Twojej miłości, o Najświętszy? Dlaczego mnie nie ominąłeś? Dlaczego? Przecież byli lepsi, wspanialsi, bardziej udani, a Ty nie ominąłeś swojego sługi i służebnicy. Dlaczego teraz stoisz przy mnie tutaj, Panie? Przecież w swoim życiu mówiłem, nie jestem nikomu potrzebny.